Rule: all human beings are inherently lazy in that they follow the path of least resistance to get whatever they want.
Reguła. Wszystkie istoty ludzkie są z natury leniwe. Dlatego dążąc do tego, czego chcą, idą po linii najmniejszego oporu.
Laziness is normal, natural, and inherent in all human action.
Lenistwo jest normalnym, naturalnym i nieodłącznym elementem wszelkiej ludzkiej działalności.
This lazy tendency has led to every great advance and breakthrough in science and technology.
Taka leniwa skłonność doprowadziła do wszystkich wielkich odkryć i przełomów w nauce i technologii.
It's the driving force behind many negotiations.
Jest siłą napędową wielu negocjacji.
How can you position your offerings in such a way that your customers perceive your products or services to be the easiest way for them to get the benefit that you offer?
Jak możesz przedstawić swoją ofertę w taki sposób, by twoi klienci postrzegali twoje produkty czy usługi jako najłatwiejszy sposób osiągnięcia dla siebie korzyści, które oferujesz?
What new products or services could you develop that would offer your customers a faster and easier way to get the things they want?
Jakie nowe produkty czy usługi możesz stworzyć, by zapewnić swoim klientom szybszy i łatwiejszy sposób osiągnięcia tego, czego chcą?
How could you reorganize your life so that you are achieving your goals with less effort?
Jak mógłbyś przeorganizować swoje życie, by zacząć realizować swoje cele z mniejszym wysiłkiem?
How could you be lazier in the very best sense of the word?
Jak możesz być bardziej leniwy w najlepszym tego słowa znaczeniu?
People always strive to get the very most for the very least.
Ludzie zawsze starają się dostać jak najwięcej za jak najmniej.
This is just a simple and obvious explanation of human behavior under almost all circumstances.
To jest proste i oczywiste wytłumaczenie ludzkich zachowań w niemal każdych warunkach.
However, it is an extraordinarily important law of negotiating for you to know.
Ale jest to też niesamowicie ważne prawo negocjowania, które powinieneś znać.
It enables you to avoid confusion in interpreting and understanding the behaviors of other people.
Umożliwia ci uniknięcie nieporozumień w interpretacji i zrozumieniu zachowania innych ludzi.
This principle explains why people often start off by asking a ridiculous amount in selling or offering a ridiculous amount when buying.
Ta zasada tłumaczy, dlaczego ludzie często zaczynają od zaproponowania niedorzecznie wysokiej ceny sprzedając lub zaoferowania niedorzecznie niskiej ceny kupując.
Rule: when given a choice between more and less, all things being equal, you will always choose more in order to maximize your situation.
Reguła? Mając do wyboru mniej lub więcej przy niezmiennych pozostałych warunkach, zawsze wybierzesz więcej, by maksymalnie wykorzystać swoją sytuację.
This is a natural human behavior.
To jest naturalne ludzkie zachowanie.
You are designed in such a way that you cannot consciously choose less pleasure, satisfaction, or fulfillment if you can have more for the identical expenditure of resources.
Jesteś zaprojektowany tak, że nie potrafisz świadomie zdecydować się na mniej przyjemności, zadowolenia czy spełnienia, jeśli możesz mieć tego więcej przy jednakowym nakładzie środków.
Rule: the desire for more is automatic and instinctive and applies to all human needs, wants, and desires.
Reguła. Pragnienie posiadania więcej jest automatyczne i instynktowne oraz ma zastosowanie do wszystkich ludzkich potrzeb.
In other words, you always choose more rather than less.
Innymi słowy, zawsze wybieramy więcej zamiast mniej.
You always maximize your situation.
Zawsze maksymalnie wykorzystujemy swoją sytuację.
If you are selling something and one person offers you five dollars and another person offers you six dollars, if you are behaving normally, you would choose the offer of six dollars rather than the five dollars.
Jeśli sprzedajesz coś i jedna osoba oferuje ci za to pięć dolarów, a inna sześć, to jeśli zachowujesz się normalnie, wybierzesz raczej sześć dolarów niż pięć.
If you accept less rather than more, some other value or consideration must be at work influencing your behavior.
Jeśli jednak decydujesz się na mniej zamiast więcej, to w grę musi wchodzić jakaś inna wartość lub czynnik. W jednakowych warunkach, w zamian za swój czas, pieniądze albo inne zasoby, zawsze będziesz chciał otrzymać możliwie najwięcej za możliwie najniższą stawkę.
All things being equal, the amount you will demand for the exchange of your time, money, or resources will always be the very most that you can get for the very least that you can give. This desire for more is another way of saying that everyone is inherently greedy.
To pragnienie posiadania więcej jest innym sposobem powiedzenia, że każdy z natury lubi mieć.
This is just a fact, a universal quality of human nature.
To po prostu fakt, uniwersalna cecha ludzkiej natury.
In reality, the quality of greed has no inherent value, positive or negative.
Tak naprawdę to, że lubimy mieć, nie ma wydźwięku ani pozytywnego, ani negatywnego.
Everyone is greedy in that everyone prefers more to less, all things being equal.
Każdy chce mieć jak najwięcej i każdy w jednakowych warunkach woli mieć więcej niż mniej.
People are just greedy for different things.
Ludzie chcą mieć różne rzeczy. Każdy chce mieć więcej.
Everyone wants more.
Parents are greedy for their children in that they want the very best for them in life.
Rodzice pragną, by ich dzieci miały w życiu to, co najlepsze.
Athletes are greedy in that they want to achieve the very most possible in their areas of competition.
Sportowcy chcą mieć możliwie najlepsze wyniki w swojej dyscyplinie.
Everyone is greedy.
Każdy chce mieć. Każdy chce mieć więcej.
Everyone wants more. Everyone is looking for ways to improve their conditions in some way.
Każdy stara się w jakiś sposób poprawić warunki swojego funkcjonowania.
The only thing that stops people from acting on their greed is that they don't see a way to get from where they are to where they want to go.
Jedyne, co powstrzymuje ludzi od pójścia za głosem swoich pragnień, to, że nie znają metody, by przejść od miejsca, w którym są, do miejsca, w którym chcą być.
All buying and selling decisions and all negotiations are based on this principle of maximization.
Wszystkie decyzje kupna-sprzedaży i wszystkie negocjacje opierają się na zasadzie maksymalizowania.
All salaries and wages are determined by it, including yours.
Wszystkie płace i zarobki również temu podlegają, łącznie z twoimi.
Think continually about how you can add value to your products and services every day so that you offer maximum value to your customers.
Nieustannie myśl o tym, jak możesz zwiększać codziennie wartość swoich produktów lub usług tak, aby dawać jak największą wartość swoim klientom.
Your customers are continually seeking more in every purchase decision.
Twoi klienci nieustannie przy każdej decyzji zakupowej chcą dostać jak najwięcej.
They go where they feel that they are getting the best deal, all things considered.
Zawsze idą tam, gdzie ich zdaniem dostaną najlepszą ofertę.
How could you increase the value that your customer perceives in dealing with you?
Jak możesz zwiększyć wartość, jaką klient widzi we współpracy z tobą?
The principle of expediency.
Zasada korzyści własnych. Mówi ona, że ludziom zależy na otrzymaniu jak najwięcej tego, czego chcą, w jak najszybszy i najłatwiejszy sposób, bez uwzględniania innych konsekwencji ich działania.
This says that people act to get the very most of the things they want in the fastest and easiest way possible without regard to the secondary consequences of their actions.
To jest nadrzędna zasada, która tak naprawdę tłumaczy sposób funkcjonowania świata i tego, dlaczego wszystko dzieje się tak, jak się dzieje.
This is the umbrella principle that explains much of how the world really works and why things happen the way they do. This law, the principle of expediency, explains virtually all human behavior, all marketing and sales, all negotiating, and all relationships.
To prawo, zasada korzyści własnej, tłumaczy praktycznie wszystkie ludzkie zachowania, zarówno w marketingu i sprzedaży, w negocjacjach, jak i w relacjach międzyludzkich.
It largely explains happiness and unhappiness, success and failure in all areas of human endeavor.
To zasadniczo tłumaczy zadowolenie i niezadowolenie, sukcesy i niepowodzenia we wszystkich obszarach ludzkich działań.
Here's a rule.
Taka jest reguła.
People are naturally and normally lazy and greedy in everything they do.
Ludzie są naturalnie i z założenia leniwi, ale chcą mieć. I tak jest we wszystkim, co robią.
This is the way people behave in a state of nature.
Z natury ludzie zachowują się w taki sposób.
It is neither good nor bad. It is simply a fact.
Nie jest to ani dobre, ani złe, to po prostu fakt neutralny.
It is value-free. It is only the ways in which a person manifests these natural instincts that make the instincts either positive or negative.
Dopiero sposób, w jaki okazujemy swoje naturalne instynkty, powoduje, że są one pozytywne lub negatywne.
These qualities exist in every negotiation on both sides.
Te cechy widoczne są we wszystkich negocjacjach po obu stronach.
Everyone is both lazy and greedy.
Każdy jest zarówno leniwy, jak i chce mieć.
The happiest people are those who accept this law as a basic operating principle for individual behavior.
Najszczęśliwsi są ci ludzie, którzy zaakceptują to jako podstawowe prawo rządzące ludzkimi zachowaniami.
They're not surprised when people act consistently with this law.
Nie dziwią się, kiedy ktoś postępuje zgodnie z tym prawem.
They expect it. They are amazed and pleased when people act otherwise, perhaps motivated by a higher value or principle, but they don't become upset when it doesn't happen.
Spodziewają się tego. Są zdumieni lub zadowoleni, kiedy ludzie zachowują się inaczej, być może motywowani jakąś wyższą wartością, ale nie martwią się, kiedy tak się nie dzieje.
The principle of expediency explains the way the world works.
Zasada korzyści własnych tłumaczy, w jaki sposób funkcjonuje świat.
It is often called the law of least resistance.
Często jest to nazywane prawem najmniejszego oporu.
Everyone in the world is driven in every conceivable way to seek the fastest and easiest way to get the things they want right now without concern for the long-term consequences of their actions.
Każdy człowiek na świecie dąży do tego, by w dowolny, możliwy sposób jak najszybciej i najłatwiej otrzymać to, czego w danej chwili potrzebuje, bez baczenia na długofalowe konsekwencje swojego działania.
Examine your behavior honestly and objectively.
Zastanów się nad własnym zachowaniem, uczciwie i obiektywnie.
In what ways do you act expediently to get the things you want?
Jak się zachowujesz, aby otrzymać to, czego chcesz?
Is this tendency helping you or hurting you?
Czy ta skłonność pomaga ci, czy szkodzi?
Examine the Behavior of the people you negotiate with.
Zastanów się nad zachowaniem ludzi, z którymi negocjujesz.
In what ways does the principle of expediency explain their behavior?
W jaki sposób zasada korzyści własnych tłumaczy ich zachowanie?
Study your business.
Przyjrzyj się swojemu biznesowi.
Look at your products and services, your sales and marketing.
Spójrz na swoje produkty czy usługi, na sprzedaż i marketing.
In what ways are your promotional activities in harmony with the natural tendencies of your customers to act expediently?
W jaki sposób twoje działania współgrają z naturalnymi skłonnościami twoich klientów do dbania wyłącznie o własny interes? Jak mógłbyś zmienić sposób prowadzenia biznesu, by w rzeczywistości lepiej pasował do tego, jak twoi klienci podejmują decyzje zakupowe?
How could you change your ways of doing business so that they conform more to the way your customers actually make buying decisions? How could you make your business offerings faster, easier, and cheaper for your customers?
Jak możesz sprawić, by twoja oferta była szybciej i łatwiej dostępna oraz była tańsza dla klientów?